Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Żuk z kierunek trener kropka p l i Pełna Moc T V. Dzisiaj opowiem o tym, jak dostać pracę w klubie fitness wymarzoną jako trener personalny lub instruktor. I od razu zacznę, zanim podam osiem punktów, które myślę są kompletne i stanowią dziewięćdziesiąt dziewięć procent gwarancji tego, że naprawdę dostaniecie tamtą robotę, jeżeli nic nie schrzanicie po drodze. To powiem jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, zanim się do tego wszystkiego podpalisz, wybierz sobie chociażby dwa czy trzy kluby maksymalnie, do których chcesz uderzyć z tą pracą i nie rób takich masówek, bo to naprawdę widać, jeżeli wysyłasz już setne C V i każdy odmawia. To jest bardzo nieprofesjonalne i to tak wygląda troszeczkę jak masowy plan treningowy. I to naprawdę widać, jeżeli coś jest spersonalizowane, to to całkiem inaczej wygląda, bo to jest chociażby jak dostajesz coś spersonalizowanego, to dostajesz to imieniem, nazwiskiem. Ktoś nie przekręca, że robi z ciebie dziewczynę albo faceta w drugą stronę, wiesz o co chodzi, czy jakieś niespójne informacje, tylko naprawdę to jest konkret do tam, gdzie będzie. Zainteresuj się tą siłownią, do której chcesz uderzyć, po prostu dowiedz się, kto tam jest dyrektorem, kto tam jest koordynatorem, dlaczego, od czego się zaczęło, dlaczego akurat tak, dlaczego tak ten klub funkcjonuje, a nie inaczej, bo naprawdę ludzie też lubią o tym opowiadać, bo każdy klub ma swoją historię, więc szczerze zbuduj relacje i jakoś się tym zainteresuj. Znaczy zbuduj relacje później, najpierw się zainteresuj tym samym klubem, którym, do którego chcesz uderzyć. Druga sprawa, zapoznaj się również z e-bookiem moim piętnaście sprawdzonych sposobów pozyskiwania klienta w branży fitness na treningi personalne, na również współpracę online. Tutaj niżej masz link, zobacz sobie jak to, z czym to się je, tego e-booka. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, dopytaj mnie na Facebooku, czy napisz tutaj w komentarzu. E-book nie jest drogi, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także myślę, że w zasięgu Twoich możliwości. Przechodzę do tych ośmiu rad. Pierwsza sprawa, kup sobie najpierw karnet na tą siłownię, którą sobie wybierzesz, że chcesz tam pracować i pochodź tam sobie tydzień, dwa, daj się poznać jako taka pozytywna osoba, zapoznaj się tam z ludźmi, popoprawiaj ich, jak będą na przykład źle ćwiczyć. Czasami nie wiesz, kto patrzy, a może się okazać, że mm, nawet czasami zagadasz do kogoś, kogo trzeba na późniejszym etapie, dopiero to zobaczysz. Więc mm, jeszcze to będę poruszał w dalszych punktach, natomiast naprawdę kup sobie tam karnet, ćwicz sobie przez tydzień, dwa i dopiero uderz z tym C V. Jeśli chodzi o C V, przygotuj sobie je naprawdę spersonalizowanie do danej siłowni, nie rób takich samych do dwóch czy trzech nawet, tylko faktycznie jeżeli uderzasz do siłowni A, to napisz, że chciałbyś właśnie, czy chciałabyś pracować w siłowni A, ponieważ cenisz ich politykę, na przykład pracy z klientem, czy coś tam innego, czy to, że są bardzo profesjonalni, bo to jest prawda, są kluby, w których naprawdę jest trzymany ogromny standard, a są takie które są po prostu średnie, więc to, co ci się podoba, napisz. I to, czym się jeszcze można wyróżnić w takim C V, jeśli chodzi o trenera oczywiście, stanowisko, to jest, to są nietypowe kursy, jakieś pff, nietypowo, nie tylko trener personalny, kurs na trenera personalnego czy kurs dietetyki. Przydają się też inne kursy, innego typu. Nagrałem filmik na temat kursów w branży trenera personalnego i zobacz sobie go, bo naprawdę warto. Kursami, którymi można się wyróżnić, są wszelkie inne specjalistyczne rzeczy, których nie ma każdy na, na rynku fitness. Trzeba je dobrze dobrać, ponieważ jeśli źle to zrobisz, no to przepłacisz za te kursy, bo ich zrobisz dziesięć, z czego osiem będzie niepotrzebnych. Dobierz to dobrze pod swoją niszę, pod swoją specjalizację w tym, czym się specjalizujesz, a nie rób też wszystkiego na rozstrzał i to będzie coś, co cię może wyróżnić. Tak samo umiejętności jakieś sprzedażowe czy kursy sprzedażowe również będą fajnym wyróżnieniem w C V, ponieważ w sieciówkach czy w ogóle w klubach fitness realizuje się pewne targety, a nawet jeżeli się nie realizuje targetów, no to przecież musisz sprzedawać te treningi i nie oszukujmy się. E, okej. Trzecia sprawa, złóż C V osobiście. Koniecznie nie wysyłaj mailowo, tylko złóż osobiście. Poznaj tych ludzi, którzy są tam na obsłudze, czyli recepcjonistki, recepcjonistów, trenerów też troszeczkę wstępnie zobaczysz, jaki tam jest klimat i czy ci on w ogóle odpowiada, bo jeżeli w danym miejscu pracują na przykład osoby, które nie są koniecznie do ciebie dopasowane jakoś tam interpersonalnie, się nie kumacie, no to po co masz tam pracować? Będziesz się tylko denerwował, denerwowała, więc poznaj tych ludzi, zostaw tam C V, powiedz, że dzięki za przekazanie, ta osoba cię poleci, powie, ej, przyszedł tu taki fajny gość, fajna laska, zostawił C V, weź tam zerknij na przykład, nie? Tak może powiedzieć sobie trener do menadżera, a menadżer tam dalej na przykład i jest bardzo duża szansa, że trafisz na taką rozmowę. Ale co dalej? Do rozmowy przygotuj się pod względem merytorycznym. Na przykład przeprowadź sobie wcześniej z kolegą czy z koleżanką trening personalny, żeby sobie przypomnieć, jak to wyglądało. Możesz tak naprawdę być na początku drogi i nie wiedzieć, jak to się dokładnie robi, i podpytaj bardziej zaawansowanych trenerów o różne kruczki, o różne takie rzeczy, które są istotne w treningu, na czym cię może ktoś złapać i powiedzieć, hej, no nie robisz tego do końca dobrze. I no, nie musi się to koniecznie skończyć tym, że ktoś cię odeśle do domu, ale może być takim minusem i ktoś później będzie patrzył troszeczkę ci bardziej na ręce, a jeżeli zachowasz to wszystko tak, jak powinno być, no to na pewno fajnie, ponieważ taka rozmowa zwykle w klubie fitness składa się z dwóch etapów. Powiem szczerze, często składa się też z większej ilości, natomiast takie stricte etapy, które będą się dla ciebie liczyć, to jest rozmowa, taka troszeczkę sprzedażowa, nie musi tam być żadnej scenki ani nic takiego, natomiast może być coś w stylu takiego, że będziesz jakby swoje umiejętności interpersonalne przydadzą się, żeby były wysokie, ponieważ to będzie rozmowa w cztery oczy, przeważnie z jakimś menadżerem, osobą doświadczoną, która może cię podpytać w ten sposób, podpytać w ten i fajnie by było gdzieś tam się w tym odnaleźć. No i druga to na pewno będzie przeprowadzenie takiego testowego treningu. Mówię tutaj o bardzo takich dobrych siłowniach, nie mówię o jakiejś tam amatorszczyźnie, gdzie wpuszczają trenerów, bo fajnie wyglądają i nie mają nawet kursów, albo w ogóle inne tego typu rzeczy, bo się już z tym spotkałem, tylko mówię o naprawdę dobrych siłowniach i wtedy masz taki trening jakby testowy i tam musisz um, na przykład przeprowadzić takiego dwudzie-, taki dwudziestominutowy trening, taki na full, um, czy trzydziestominutowy, czy, czy różnie, czy dziesięcio czasami nawet, a czasami tylko rozgrzewka, ale chodzi o samo to, jak, jak ty w ogóle się kontaktujesz z tym klientem i tak dalej. To jest oczywiście w warunkach stresowych i nikt tam nie będzie rozliczał to, że się tam czasami jąkniesz czy nie. To chodzi bardziej o to, żeby to, żeby pewne rzeczy, które mają być, były zrobione. Ok, następna rzecz, przygotuj się sprzedażowo, bo właśnie być może cię czeka taka scenka, więc prześledź, prze, przećwicz sobie jakieś mm, rzeczy, o które mógłby cię ktoś ewentualnie zapytać, ponieważ jeżeli ktoś będzie uparty, w sensie będzie chciał cię dobrze sprawdzić, bo na przykład będzie sto kandydatów i będzie trzeba wycisnąć te sto procent i ja to bardzo rozumiem dobrze, że musi być ta, musi się znaleźć jedna osoba, jest sto C V, trzeba jednego trenera, musi być najlepszy. Więc przygotuj się sprzedażowo, że w każdych warunkach od tak będziesz w stanie na przykład sprzedać face to face bez żadnych regułek oczywiście, trening personalny, czy, czy jakąś tam współpracę, czy dietę, czy trening testowy chociażby. Tutaj nie chodzi mniej o merytorykę, a bardziej o jakieś takie umiejętności właśnie interpersonalne, czasami troszkę zażartowanie. To nie jest nic liniowego, co, co sobie, że tak powiem, można przygotować od formułki do formułki, chociaż może to u niektórych zdać egzamin, u mnie na przykład nie zdaje. Ja tam wolę na spontana lecieć. Dalej, pamiętaj o zachowaniu takich, um, takich właśnie standardów trenerskich, takich, żeby ten trening był faktycznie zrobiony tak jak należy, czyli musi być najpierw ta rozmowa, ten wywiad, później musi być trening testowy. Ten tre-, jeśli ktoś cię pyta, jak to powinno wyglądać, bo jeżeli już to robisz, no to musisz umieć zrobić taki test. Trening testowy robi się dość łatwo, ponieważ tam zestawiasz sobie rzeczy, które tobie tak naprawdę będą potrzebne, dostosowujesz je do celu i po prostu sprawdzasz, co, na co danej osobie nale-, zależy, bo po co masz na przykład sprawdzać siłę ramion u osoby, która bardzo chce wyrobić kondycję. Ona nie chce siły ramion i nie potrzeba jej tego sprawdzać. Jeżeli ktoś robi trening ogólnorozwojowy, funkcjonalny, taki, że chce się trochę dźwignąć z siedzącego trybu życia, to oczywiście tam się sprawdza wszystko, i zwis na drążku, i jakieś przysiady, i podstawowe wzorce ruchowe. No i jest tego sporo, no ale to wiecie, nie będę się tutaj wdawał w merytorykę, tylko Zmierzam do, do takiej konkretny, do takich konkretnych standardów, nie? Nie mówiąc już o jakimś tam właśnie stroju czy tego typu rzeczach, bo to też są bardzo istotne sprawy. Podchodź elegancko do klientów, ogólnie do klientów siłowni, do wszystkich podchodź tak, jakby oni byli potencjalną osobą, z którą, nie wiem, masz rozmawiać w tym klubie czy cokolwiek. Nigdy nie wiesz, na kogo trafisz w danym klubie. Możesz kogoś zlekceważyć, poprosić o pomoc, pomyślisz, że to jakiś tam dzieciak czy, czy jakiś tam podstarzały ktoś, a może się okazać, że naprawdę ym, ktoś to zobaczy z boku i to już będzie dla ciebie duży plus. Tu nie chodzi o to, żeby sobie wkręcać, że trzeba być nagle super świetnym, bo ktoś tam patrzy. Nie, to powinna być naturalny ludzki odruch, dlatego może zawarłbym to bardziej w, słowo, w słowie kultura. Może, może w ten sposób. Ostatnia rzecz, zachowuj się odpowiednio poza klubem i środowiskiem. Nawet nie wiecie, jak to jest ważne i w przypadku klientów, i czy pracodawców. Świat jest naprawdę mały i czy ty jesteś na drugim końcu Polski, czy nie, możesz kogoś spotkać. Będziesz jechać samochodem, będziesz wyklinać, trąbić i okaże się, że później ta osoba cię gdzieś tam przyczai na siłowni i powie, o, to ty tam na mnie trąbiłeś, coś tam, i to już pozostawia taki niesmak. Bo to nie o to chodzi, że ty się super zachowujesz teraz face to face, kiedy trzeba się spiąć, kiedy trzeba ym, się pokazać z tej lepszej strony, tylko chodzi o tą codzienność i na tym się najczęściej ludzie wykładają i oczywiście najczęściej niestety w Polsce się wykładają. Nie będę tutaj szczędził słów, ale no, no tak jest, taką, taką Polacy mają mentalność tutaj u nas w kraju, że po prostu nie zważają na to, a może się to okazać czasami kluczowe. Więc myślę, że streściłem to wszystko, jakbym to miał zawrzeć. Kultura, merytoryka, sprzedaż i to wszystko, co powiedziałem. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że w danym klubie dostaniesz pracę, jeśli będziesz tego przestrzegać, bo to są takie, bardziej do tego potrzebne na zasadzie ktoś, jeśli jakie ktoś robi błędy. Bo jeżeli przychodzi i na przykład chce pracę w klubie, gdzie nikt go nie zna, przychodzi, wysyła, znaczy właściwie wysyła C V mailowo, ono się gdzieś tam gubi, dobra, jak się odnajdzie, to ktoś do niego zadzwoni za trzy miesiące. No i jak do niego zadzwoni, to przyjdzie na rozmowę, która jest troszeczkę sceptyczna, bo tak naprawdę nikt nie wie, co to za trener. Przyszedł jakiś już dwusetny tutaj trener, wiecie jak to jest na rynku w dzisiejszych czasach, nie ma się co oszukiwać. No, widać, że niespecjalnie coś tam umie, przyszedł to w ogóle bez stopera, bez niczego. Trening testowy to zrobił z dwóch ćwiczeń i to są takie małe kroczki, które sprawiają, że ktoś powie hej, hej, przyjdź za trzy lata, przyjdź za cztery. Oczywiście to jest dobry znak, bo wiecie, że trzeba się rozwijać, ale fajnie by było pracować już w tym zawodzie, a nie iść na magazyn, czytać książki o trenerce i za trzy lata zacząć być trenerem. <laughs> Wiecie, o co chodzi. E, dobra, mam nadzieję, że pomogłem. Dzięki za oglądanie. Troszkę się przedłużył filmik, dwanaście minut aż. E, I tak jak mówię, jeszcze Sprawdź sobie e-booka piętnaście sprawdzonych sposobów. Naprawdę dzięki temu e-bookowi ludzie już teraz mi piszą, że się dzieją cuda, że nie wiedzieli, że tak aż to zadziała, więc myślę, że warto sobie go kupić. I jeszcze jest, jeszcze kosztuje szesnaście złotych. Mam w planie zwiększyć jego cenę, ponieważ jest mm, troszeczkę poleciałem z tym narzędziem i jest tak przydatne, że uważam, że powinno troszkę więcej kosztować jednak. Zwłaszcza, że mm, no, to jest taka wiedza, która jednak jest kształtowana przez lata, ja się tam nie sugerowałem niczym. To jest y, moje tylko doświadczenie. Dobra, dzięki za oglądanie. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz do mnie Jakub Żuk na Facebooku, czy możesz też mnie znaleźć na LinkedIn. E, I Jakub Żuk, trener personalny, to jest moje konto takie bardziej dla klientów na treningi. Natomiast możesz tam napisać i zapraszam na w w w kropka kierunek trener kropka p l, gdzie znajdziesz kursy, e-booki, co tam tylko potrzebujesz. Pisz w komentarzu, czy się podobało. Jeżeli dajesz łapkę w dół, napisz czemu, co ci się nie podoba, co mogę poprawić. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!